A więc tak, pewnie się zastanawiacie, gdzie jest aktualizacja do SL-a? Tutaj. Więc tak, ostatnio, no już ten post widziałem z miesiąc temu, ponieważ patroni dostają zdecydowanie szybciej content od pozostałych osób. Northwood trochę pracował przez ostatni czas nad nowymi rzeczami do gry. Między innymi efektem tego będzie najnowsza aktualizacja, która ma wyjść wkrótce. I co w tej aktualizacji będzie? Będzie dość spory bugfix, będzie rebalans oraz będzie nowa broń. Już widzicie pewnie, co to jest. To jest FR MG0, bazowany na chyba na GS30, na HK MG36 jest bazowany. Będzie Logicer, ale dla MTF-ów. Teraz kapitanowie MFO będą się respili z tą bronią zamiast z Epsilonem. I co tu dużo powiedzieć, ta broń ma trochę lepsze statystyki od Logicera. Można z niej zrobić Logicera, tutaj macie screeny. Link do posta będziecie mieli w opisie filmu, jeżeli chcecie. Tutaj macie wszystkie grafiki i tak dalej. Jest, respi się kapitan, 260 pocisków łącznie, czyli ładujecie 30, nie, 100 pocisków ładujecie, jeszcze macie 160 zapasowa z tego co kojarzę, tak, 100 Round Drum Magazine, 750 pocisków na minutę. Waga 6 kg, długość prawie metr, znaczy trochę ponad metr. Tutaj macie upgrade, jakie są do niego. Są Iron Sight, Red Dot jest holograficzny, jest Night Vision, jest teleskop. I uwaga, teleskop to jest to. To jest to, co dawniej było na... To jest to, co jest na... No wiecie na czym, na Particle Disruptorze. Kocham psy pod blokiem ogólnie. Ech, no muzzle device, muzzle brake, flash hider, shorten barrel i suppressor, jeśli chodzi o końcówkę. Na dole macie foregrip laser albo w latarkę. Macie opcję, kiedy macie FMJ na 100 pocisków, albo macie AP ammo na 60 pocisków, więc macie dwie opcje magazynków w porównaniu do Logicera. Stock macie standard i heavy stock. Macie też upgrade'y, jakie wychodzą na tej broni w ulepszarce. Na ROF macie albo 100, macie 50-50, macie Epsilona albo 160 pocisków. Na Coarse macie Epsilona, a 1.1 to są randomizowane attachmenty. Na Fine macie Logicera, na Very Fine macie 5% szans na Microhida i macie 95% szans na Crossveka i Koma 18. Więc to jest kolejne ulepszenie, które będzie wam dawało dwie bronie w większości przypadków. Jest to bardzo w sumie śmieszne, ale z drugiej strony może być trochę denerwujące, jak już macie tego Logicera MFO, tego Logicera MFO i zamiast Logicera dostajecie, znaczy tego, zamiast Microhida dostajecie Crossveka i Koma, to trochę może być denerwujące, ale Może to też będzie trochę bardziej zbalansowane. I przy okazji macie kolejną opcję do duplikowania broni. W ulepszarce to jest śmieszne. Dalej. Chaos Insurgency, czyli Rebelia Chaosu i SCP-ki. To jest propozycja chyba od Patrona, z tego, co kojarzę. Starting 75% Chaosów jest teraz jako targety SCP-ków. Jeżeli nie ma, już jeżeli zostaną tylko SCP-ki i Chaosy, to SCP-ki muszą zabić 75% Chaosów, żeby skończyła się runda. Dlaczego zostaje to wprowadzone? Ponieważ Chaosy mają zbyt mały impact na grę, jedyne, co muszą zrobić w tym momencie, to po prostu uratować klasę D i zabić MFO. Więc jest to bardzo mało, zazwyczaj to się ogranicza po prostu do zabicia MFO. Co mają natomiast do zrobienia MFO? Muszą zabić SCP-ki, zabić klasę D, zabić Chaosy i muszą wygrać po prostu, co jest dla nich no dosyć trudnym zadaniem. Chaosy w dużych, jeżeli jest dużo Chaosów, to Chaosy na spokojnie mogą rozpierdolić SCP-ki. Są te ankiety, one zostały przeanalizowane. Jeżeli wypełnialiście ankiety po tych testach Pierce albo ogólnie po update'cie, to one zostały przeanalizowane. 700 razy zostały zmentionowane Chaosy. Chaosy są niby zbyt silne w porównaniu do MFO. <laughs> Okej, z tym to się nie zgodzę, lepsze bronie mają MFO akurat. Ale nie będę się z tym kłócił. Lack of objectives i lose by teaming with SCPs on the game ends before they can kill them. Te dwa punkty są bardzo ważne i ja się z tym w pełni zgadzam. Unclear to whole team and the SCP team whenever to be friendly or hostile, czyli problemy z tym, czy Chaosy mają być friendly wobec SCP, czy mają być agresywni, czy mają się nie lubić. I Chaosy na pierwszym spawnie zbyt szybko kończą grę. I to jest rozwiązanie w sumie idealne, żeby wydłużyć długość rund, żeby te rundy były ciekawsze, żeby Chaosy miały co robić. Te ostatnie cztery punkty są bardzo ważne, ja się z nimi w pełni zgadzam. I jest to dobra zmiana IMO. I będzie ona wprowadzona. Dopiero w następnej aktualizacji, spokojnie. Bardzo ważna rzecz. Najważniejsza rzecz ze wszystkich, czyli możecie bindować klawisze pod wszystko. Będzie w interfejsie, znaczy w controlsach będziecie mogli sobie bindować klawisze, będziecie mogli bindować sobie kolejność wyciągania medykamentów, kolejność wyciągania kart i tak dalej, granaty, z tego, co widzę, keycard, primary weapon, secondary weapon, medicale, granaty, będziecie mogli wszystko sobie pobindować według własnych klawiszy i dodatkowo będziecie mogli zbindować ich kolejność, co jest w ogóle, to jest kolejny dobry update, jeśli chodzi o jakość gry.
Tutaj macie, jak to się robi. Zmiany w kartach. To jest bardzo też ważna rzecz, ponieważ też były problemy z kartami w tej gierce. Jak wiecie, karta ta dawniej, która miała dostęp do Warheada, ta Containment Inżyniera, ta kremowa, ona jest kurwa kompletnie useless, ponieważ nie macie drzwi na trzeci poziom containmenta. Boli mnie to, że karta nadal jest ta w grze, ale Northwood chyba widzę zaczyna się bawić w jakieś ciekawe rzeczy, ponieważ karta sierżanta została zmieniona na kartę MTF Operative i karta MTF Operative zamienia prawiatki karta. Czyli kadet będzie miał teraz nową kartę. Kadet będzie miał nową kartę i będzie miał tą samą kartę co sierżanta, czyli sierżant i kadet ma ten sam poziom dostępu, różnią się obecnie tylko bronią i to, że posiadają granat. I uwaga, karta Containment Engineer zostaje usunięta i karta kadeta zostaje usunięta, bo jest zamieniana w MTF Operative. Czyli dwie karty zostają usunięte z gry. I dlaczego karta kadeta jest usuwana z gry? Jak myślicie? No oczywiście chodzi o otwieranie i zamykanie gate'ów. Kadet tak naprawdę z tą kartą za dużo nie zrobi, ponieważ najważniejszą rzeczą, jaką musi zrobić MFO, najpierw jest wejście do placówki, więc jest usuwana ta przeszkoda. Zmiany w 914 w kartach to nic, dosłownie tak czy jak upgrade'ujecie na piątkę i w sumie Containment Engineer jest tak bezużyteczną kartą, że już właśnie tylko jako kolejny krok w ulepszaniu, więc nic to nie zmienia, ale jest to zapisane. Access changes. Following keycards have bulletproof locker do piedestałów. Ok, do piedestałów ma teraz dostęp tak. Research Supervisor, czyli pomarańczowa karta naukowca, MTF Operative, Kapitan, Facility Manager, czyli czerwona karta, Chaos i O5. Czyli obecnie jest 6 kart, które mają dostęp do piedestałów z itemkami. Rebalance 939. Kolejna ważna rzecz. Sprintujecie wolniej, ale dłużej. Z 7,2 metra na sekundę 6,7, czyli pół metra na sekundę jesteście wolniejsi, ale zamiast 10 sekund 15 sekund możecie biegać. Dodatkowo kolejna bardzo ważna rzecz. 939 jest nerfiony i kurwa bardzo dobrze. O, uwielbiałem to robić. Wchodzić do windy jako 939 pełnej MFO i po prostu 10 osób naraz zabijać. Niestety to już nie będzie możliwe. Jest zmiana dotycząca podstawowego ataku 939. Polega ona na tym, że jeżeli macie jeden target, to bijecie mu 100% obrażeń, jakie zadajecie. Jeżeli macie dwa targety, to zadajecie po połowie obrażeń każdemu.
Znaczy nie, zadajecie pierwszemu, zadajecie całe, drugiemu zadajecie pół. Jeżeli macie trzy targety, to zadajecie 1/3 trzeciemu, a drugiemu dalej tą połówkę. A jeżeli macie czwartego, jeżeli macie cztery targety naraz, to temu, który jest najbliżej waszego hitboxa, zadajecie full HP, drugiemu zadajecie połowę, trzeciemu zadajecie 3/4, a czwartemu zadajecie 1/4. I to jest ważna rzecz, ponieważ 9-9 zostaje nerfiony. Bo obecnie szczerze, on jest obecnie dobrze zbalansowany, ale to atakowanie AOE, szczególnie ludzie na serwerach lubią kampić się po prostu jako 939 na przykład w windzie. Wiem, że najprostszą kontrą na to jest kurwa rzucenie pod siebie granatu i jego zabicie, aczkolwiek niektórzy nie myślą. Więc jest idiotoodporna opcja w tym momencie dodawana do gry. Dalej, when using focus, growling noise will gradually increase in volume over the course of 10 seconds. Czyli jeżeli jesteście na crouchu, jeżeli kucacie SCP, jeżeli kucacie jako 9-9, to przez 10 sekund będzie on powoli narastała głośność tego. I będziecie mogli usłyszeć to aż z 8 metrów. 9-9 będzie mógł teraz słyszeć siebie samego podczas tego fokusa. I growling build-up begins to reduce 5 seconds after leaving. Czyli jeżeli na przykład będziecie siedzieli jeszcze te 10, jeżeli siedzicie te 10 sekund, to przez 5 następnych sekund, jak wyjdziecie z tego kucnięcia, to dalej będzie was słychać. Ma to służyć temu, że SCP-939 uwielbia kampić na drzwiach i to kampić no cały czas, więc jakby musi teraz bardziej lepiej tajmować siedzenie na tych drzwiach i nie będziecie siedzieć już cały czas na tym, bo jakby nie wiem, jak się do tego odnieść, szczerze mówiąc, ale jest to dobra zmiana, ponieważ stajecie się, nie kampicie już po prostu, tylko stajecie się ponownie mobilnym SCP-kiem, bo jakby używanie fokusa, po prostu kampienie ochrony jest na przykład w entrance zone jest kurwa bez sensu. Wy możecie dosłownie pójść do lighta i zabić wszystkich, a po prostu zrobić jeden na jeden z ochroniarzem, który po prostu przed wami ucieka. To jest tyle. Amnestic Cloud też ma zmiany. Amnezja już nie będzie wam blokowała reloadowania i używania medicali. 939 jest już widoczny dla wszystkich graczy pod działaniem tej chmury. Nieważne, czy uda wam się zaatakować, czyli jeżeli na przykład nie traficie przeciwnika, a klikniecie, znaczy jeżeli zaatakujecie, a nie traficie, to i tak będzie was widać. Jeżeli niestety nie traficie tym atakiem, to będziecie widoczni na czas ataku. Czyli jeżeli tam zrobicie ten zamach tą łapą, to wtedy was widać, a potem znikacie na nowo. Więc to jest taki dodatkowy fajny klimacik horrorowy to dodaje. Ale to jest tylko w przypadku, kiedy nie traficie. Jeżeli traficie, to was po prostu widać dla wszystkich. Zielony cukierek, adrenalina, tęczowy cukierek i żółty cukierek teraz kontruje efekt amnezji. I ostatnia rzecz, ultra sensitive. Gracze widoczni, nie, gracze widoczni dla 939 nie będą tych kółeczek emitowali, Jeżeli 939 będzie ich widział. Gracze, którzy cały czas skaczą, sprintują albo strzelają z broni w obrębie 4 metrów od 939, będą teraz cały czas widoczni. I dodatkowo ignoruje to karę za brak energii do sprintu. I każdy gracz na Surface Zone będzie emitował to kółeczko co 20 sekund. Jeżeli no co 20 sekund będzie po prostu robił te kółeczka. I jeżeli Alfa zostanie wysadzony, to wszyscy gracze są widoczni dla 939 bez względu na to, czy produkują te kółeczka, czy wydają dźwięki. Inne rzeczy, bardzo ważna rzecz. Dla 939 często jest tak, że gracie 939 i po prostu SCP, wasz kolega zabierze wam killa, na przykład, nie wiem, 106 wyśle go do łzowego i on tam zdechnie, mrugacz na przykład skręci kark, nie śmiech go po prostu rozpierdoli, plaga go zabije. To jeżeli zaatakowaliście gracza w przeciągu 5 sekund i jeżeli zaatakowaliście gracza i w przeciągu 5 sekund wasz sojusznik go zabije, to macie z niego głos. Macie asystę przy tym killu wtedy. 939 can now steal voices upon receiving assist kills. This means that if a player dies from another SCP, but 939 manages to damage them within the last 5 seconds, the stolen voice is granted to her. 939 will now receive an on-screen pop-up when steals a voice i 939 receives change towards the 268 users. Czyli jeżeli gracze z czapką nie będą już produkowali, nie będą już dawali tych kółeczek, ale jednocześnie 939 może ich już atakować, bo jeżeli miałeś czapkę, to jeżeli łaziłeś z czapką wokół 939, to na czapce, to robiłeś te kółeczka, ale 939 cię nie widział, ale dodatkowo nie mógł cię atakować. Widział cię od ciebie tylko kółeczka, więc jakby trochę dziwne. Teraz jest na odwrót.
Jeżeli macie na sobie czapkę, to nie produkujecie tych kółeczek, ale 939 może was zaatakować. I jeżeli ukradniecie, jeżeli dostaniecie nowy głos do używania, to macie pop-up na screenie, macie po prostu takie powiadomienie, że wow, udało wam się coś zrobić w życiu. Więc tak, to jest tyle z tego update'a. Jest on mały. Patrząc na to, jak długo nie było update'a, to jestem minimalnie zawiedziony. Nowa broń jest spoko. Dodatkowo usunięcie karty z dobrym pomysłem. Custom hotkeye są w miarę ok. Znaczy, kurwa, w miarę ok, to jest bardzo ważna rzecz. Wzmocnienie, znaczy zmiany w chaosach są bardzo dobre. Keycardy, klasa 9.9, fajne zmiany. Jest to nerf, a jednocześnie ma troszkę więcej funkcjonalności z tymi głosami, co mi się podoba, bo denerwowało mnie to, jak chcę ukraść od kogoś głos specjalnie, żeby i zabić go, to nie mogę go zabić, bo nie wiem, plaga potrzebuje na przykład killa. Albo nie, w sumie plaga nie potrzebuje killa, może po prostu go zrespić. Ale po prostu, że ktoś wam po prostu ukradnie killa sprzed nosa, to jest trochę denerwujące. Więc dobrze, że zostało to zmienione, karty spoko. To by było na tyle. Jeżeli chcecie dostać takie posty wcześniej, to możecie wykupić sobie Patreona. Nie wiem, za ile, tam jest to wszystko ładnie opisane. Patron Northwoodowski. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się wkrótce.